Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj jeden prosty klasyk. Grochówka. Prawdziwa grochówka na bogato. Z boczkiem, z kiełbaską, na żeberkach. Pyszna i sycąca. Konkretna. Idealna na taką pogodę. Zapraszam na przepis. Przygotowanie naszej zupy zaczynamy od groszku. Ja mam połówki grochu. Musimy je porządnie przepłukać na sitku. Następnie przekładamy do miski. Zalewamy zimną wodą. Gdybyśmy mieli cały suszony groch, musielibyśmy moczyć dużo dłużej. Najlepiej nawet całą noc. Połówki grochu nie trzeba tak długo. Wystarczy im półtorej godziny. Mam tutaj garnek około sześć litrów. Wlałam sobie cztery do czterech i pół litra wody, później jeszcze ewentualnie dolejemy. Wrzucę dwa takie spore kawałki żeberek. Mogą być również wędzone żeberka lub wędzone kości, jeśli nie macie. I musimy je teraz zagotować i pogotować około jedną godzinę, półtorej. Akurat wtedy namoczy nam się groch. W międzyczasie przygotowałam sobie również warzywa. Pokroiłam dwie marchewki, jedną pietruszkę, kawałek selera w kostkę i kawałek pora. Do tego dwie średniej wielkości cebule. Mam również jeszcze trzy ząbki czosnku, ale to wcisnę do zupy później. No i wędzonka. Do grochówki musi być coś wędzonego, więc u mnie będzie boczek wędzony, surowy, niesparzony. Pokroję sobie go w kostkę. Boczku około trzydziestu do trzydziestu pięciu deko. Patrzcie, czy nie ma gdzieś kości albo chromstków. To trzeba wykrajać. Boczek pokrojony i jeszcze kiełbaska. Trzy kiełbaski. Kroimy w kostkę. I gotowe. Jak się zaczynają już żeberka gotować, dodaję trzy liście laurowe i z pięć sześć kulek ziela angielskiego.
Żeberka gotowały się już półtorej godziny. Odcedziłam groch i dorzucam do nich. Musimy również je teraz posolić. Około jedną łyżeczkę. Gotujemy jeszcze około jedną godzinę. Jak woda nam się trochę wygotuje, to dolejcie. Na patelni roztopiłam około jedną, dwie łyżki smalcu. Podsmażę na nim cebulkę. Dodam do niej sporo majeranku, około jedną łyżkę, nawet półtora. Jak się zeszkli, dodam pozostałe warzywa. I będę jeszcze chwilę przesmażać. Warzywa podsmażone, zaraz dodamy je do naszej zupy, ale najpierw wyjmę sobie żeberka. Żeberka już są teraz na pewno mięciutkie, bo gotowały się w sumie już dwie godziny. Groch gotował się już pół. I teraz mogę przełożyć warzywa. Teraz na tej samej patelni przesmażę boczek. Jak się ładnie zacznie rumienić, dodajemy kiełbaskę i smażymy jeszcze chwilę, żeby wszystko się ładnie podsmażyło. Następnie przekładamy do zupy. Dodajemy również dwa trzy ząbki czosnku i gotujemy jeszcze chwilę, żeby groch zmiękł. Groch już jest praktycznie miękki, warzywa też już zmiękły, jeszcze zostały nam ziemniaki. Dorzucamy ziemniaki, pokroiłam sobie w kostkę trzy cztery ziemniaki wystarczą. Pogotujemy, myślę, jeszcze około dziesięć minut, żeby ziemniaki zmiękły. Zostało nam jeszcze mięsko z żeberek. I możecie je obrać od kości, pokroić i tak jak ja dorzucić do zupy. Ono już jest naprawdę bardzo mięciutkie. Lub możecie dodać je już na talerzu, to już jak wolicie. Na koniec, jak ziemniaki są już miękkie, spróbujcie jeszcze zupy i doprawcie ją jeszcze do smaku solą i pieprzem.
Ja już swojej grochówki nie zagęszczam, ponieważ jak groch się trochę rozpadnie, zagęści ją wystarczająco.
I gotowe, można wcinać. Na drugi dzień jest jeszcze lepsza. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to próbujcie zrobić taką w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów na pyszne zupy zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!